Dobra, słuchaj, odpocznijmy chwilę, bo lubisz zajmować się problemami. Ja chciałem pokazać Ci problem, który jest problemem wspólnym w biznesie, tak? Przygotowałem sobie tutaj taki element, jeśli mógłbyś przytrzymać.
Okej. Otóż rozmawiałeś wcześniej, że jednym z kluczowych czynników jest zmotywowany, zaangażowany zespół. Jest taki Instytut Gallupa, który co jakiś czas robi badania satysfakcji z pracy. Jest to o tyle szanowana instytucja, że robią badania na 1 400 000 pracowników w 142 krajach i ostatnie badanie trwało 2 lata. I tak, no to zobacz, jaka długa próba jest, duża próba jest do zrobienia.
Długie badanie.
I tak upraszczając i nie wchodząc dogłębnie w metodologię, oni zadają kluczowe pytania tym pracownikom, tym ponad milionowi 400 tysięcy pracowników zadają pytanie, czy twoja praca sprawia ci satysfakcję? Czy odczuwasz satysfakcję z twojej pracy? Jak myślisz, jaki procent globalnie ludzi z tego 1 400 000 odpowiada, że tak?
Powiem tak, że przypuszczalnie, ja mogę się wypowiedzieć co do moich współpracowników, tam pewnie płynie wysoki procent.
Mhm.
Natomiast tu pewnie wiele nie będzie. Coś tam się gdzieś o uszy kiedyś obiło, natomiast dokładnego wskazania nie znam.
Mhm. No to zobacz. Ja ci powiem, bo są trzy rodzaje pracowników, tak? Napiszmy to trzy rodzaje pracowników. Ja podobnie jak ty, dla mnie bardzo ważne jest, żeby opierać się na faktach, nie opierać się na opiniach i dla mnie badania Instytutu Gallupa są niepodważalne ze względu na próbę, jaka jest zrobiona i przekrój tych wszystkich krajów. Jak powiedziałeś, że duża liczba, tak? Będzie zaangażowanych, tak?
Znaczy duża liczba będzie u mnie, moich współpracowników zaangażowana, bo za nich mogę w jakiś sposób gwarantować.
Mhm, mhm.
Natomiast tu przypuszczam, że będzie zdecydowanie mniejszy.
No zdecydowanie mniejsze. Słuchaj, są trzy rodzaje pracowników. Pierwsza grupa pracowników to jest pracownicy, którzy odczuwają satysfakcję z pracy, tak?
Czyli ci, którym się chce.
Tak, to są ci, którzy się chce, ci, którzy przychodzą chętnie do pracy i zaskoczę cię tutaj, my nazywamy ich pracowników zaangażowanych, pracownikami zaangażowanymi, tak? Ta grupa, jak już widzisz, jest mało tych ludzi, stanowi jedynie 13%, tak?
To będziesz zakreślał.
Czyli 13% z 1 400 000.
Mało.
Oczywiście kraje azjatyckie bardzo mocno zaburzają ten wynik, obniżają go w dół. W krajach azjatyckich jest około 6%. Co ciekawe, jak myślisz, ile jest w Polsce?
Jak kraje azjatyckie zaniżają, to Europa powinna zawyżać, no nie?
Tak, tak, tak. Natomiast Polska ma 18%, tak, co jest fantastycznym wynikiem. Wyobrażasz sobie, że 18% twoich zawodników jest zaangażowanych, a reszta przychodzi, bo musi?
W sporcie nie ma szans.
Okej.
Musimy mówić o wskaźnikach rzędu 80%, 90% zaangażowania.
I teraz zobacz, mówiłem, że są trzy rodzaje pracowników, czyli tą pierwszą próbę mamy załatwioną. Jest drugi rodzaj pracowników, których pozwolisz, że zaznaczę ich kolorem czerwonym. Dlaczego czerwonym, to już tłumaczę. To są pracownicy, którzy nie odczuwają satysfakcji, tak? Pozwól, że tak zaimprowizuję, żebyśmy mieli obraz tego, jak wygląda to w biznesie ogólnoświatowym. Otóż 24% pracowników jest niezadowolonych i nie ukrywa tego wśród współpracowników. Czyli swobodnie mówi o tym, moja praca jest do...
Ale to są ci, którzy najbardziej krzyczą.
To są
Wyrażają swoje niezadowolenie.
ci, którzy najbardziej krzyczą i demotywują innych. Natomiast ostatnia grupa ludzi, którzy po prostu są niezadowoleni i się z tym po prostu ukrywają, tak? Nie, znaczy nie demonstrują.
Czyli oni to po prostu biorą jako normalny stan rzeczy. Tak musi być.
Normalny stan rzeczy. My nazywamy tych pracowników jeszcze 7 godzin 50 minut i idę do roboty. Ja jestem bardzo zadowolony z posiadania tego typu faktów, bo możemy się opierać na instytucie, który naprawdę jest oceniany jako instytut z jednym z najwyższych autorytetów. My sobie robimy prywatne badania, które robimy sobie w Leanpassion. Otóż my przeprowadziliśmy badania na ponad 15 tysiącach pracowników naszych klientów, w którym zadajemy im między innymi takie pytanie jak: dlaczego przychodzisz do pracy? Tak? I tu jest fakt bardzo podobny do tego, co mówi Gallup. 85% pracowników w polskich firmach, niezależnie od tego, jaki to jest sektor, to oczywiście jest generalizowanie, odpowiada na pytanie, dlaczego przychodzicie do pracy, odpowiada trzema rodzajami odpowiedzi. Tak? Ja bym to zakwalifikował do jednej grupy, zaraz powiem dlaczego. Pierwsza odpowiedź, bo muszę. Druga odpowiedź, bo nie mam wyjścia. I trzecia odpowiedź to jest dla pieniędzy. Tak? To jest prawdziwy problem, z którym borykają się menedżerowie. Tak naprawdę, zobacz, powiedziałeś, że twój zespół to jest 95.
Przychodzą dla zapewnienia bytu.
Tak jest. Lub to, co powiedziałeś wcześniej w naszej rozmowie, to to, że pracownicy jedynym motywatorem, który widzą, to jest to, że przychodzą dla pieniędzy. My nazywamy tę pracę 2/7. To znaczy, że pracownicy, że ludzie żyją. Zobacz, jakie to jest dramatyczne. Jeśli tydzień ma 7 dni, to ludzie przeżywają tylko weekend i już w niedzielę zaczynają się denerwować, kurde, W poniedziałek muszę przyjść do tej tyry, do tej roboty. I on mówi, no dobra, ale jeszcze 7 godzin w firmach usługowych lub jeszcze 1000 sztuk w firmach produkcyjnych i ja wrócę sobie do roboty, tak? I wrócę sobie do domu, tak, przepraszam.
Do domu.
I tutaj doskonała większość menedżerów, uwierz mi, doskonała większość menedżerów zazdrości ci komfortu posiadania zmotywowanego i zaangażowanego zespołu, tak? I mam wrażenie, że chętnie by się z tobą zamieniła, chociaż nie wiem, czy tak naprawdę daliby radę, tak?
No może by dali, natomiast to nie jest tak, że coś się dzieje z dnia na dzień.
Mhm.
Ja myślę, że proces zaangażowania, inaczej, zaangażowany zespół to jest cały czas proces. To nie jest rzecz ani trwała, którą można odkreślić, że temat jest skończony, oni będą cały czas zaangażowani, tylko to jest faktycznie takie trochę życie dla tego, co robią.
Mhm. Mhm. My też uważamy, że niezmiernie istotna jest rola samego lidera. Nawet ostatnio pokusiłem się do takiej odważnej opinii, odważnej wypowiedzi na ten temat, że lider ma nawet społeczną rolę do tego, żeby ludzie nie przestali żyć na 2/7. Widzieliśmy firmy, widzimy ciągle firmy, które wdrażają strategię lean, czyli strategię zaangażowania wszystkich pracowników w budowanie przewagi konkurencyjnej, gdzie są tak ważne elementy, o których mówiłeś, ludzie mają prawo zgłaszać pomysły. Decyzje są podejmowane na podstawie dialogu mentorskiego, tak? I tam zaangażowanie jest przeogromne. Ci ludzie często zostają w pracy dłużej, nie liczą czasu i mówią, miałem takie zdarzenie, gdzie jeden z pracowników mówi do drugiego, ty, która godzina? On mówi 19. On mówi, Jezu, żona mnie zabije. On zapomniał, że czas mu poleciał, ponieważ dostał zadanie do rozwiązywania problemów. Także ważna jest rola lidera i chcielibyśmy w tym początkowej fazie, chcielibyśmy, żebyśmy się zastanowili, jak biznes mógłby czerpać z twojego przypadku, skoro mówisz, że udaje się tych ludzi zaangażować, że to jest proces, mówisz, że potrzebna jest do tego cierpliwość. Czy mógłbyś opowiedzieć, jak to właściwie robisz?
Myślę, że tego opowiedzieć ani narysować w ten sposób nie zrobimy.
Mhm.
Chodź, pokażę.
Okej.
Nie mogę się powstrzymać, żeby nie zrobić pewnego porównania. Próbowałem namówić Łukasza na górze, żeby następny trening zrobił, jak to się robi, no mówiąc trochę ironicznie, w biznesie. To znaczy, żeby puścił skoczków, żeby sobie tutaj skakali, a on sztab trenerski ma wziąć do hotelu, do sali i tam będą podejmować decyzje na podstawie udoskonaleń. Popatrzył się na mnie jak jakiegoś wariata. Stąd zrozumiałem, że doskonalenie, zarządzanie procesem w oparciu o ciągłe poprawy, weryfikację ciągłe poprawy jest sprawą intuicyjną w ich przypadku i mogliśmy dzisiaj zobaczyć bardzo dokładnie, co oznacza PDCA, czyli naukowe podejście do zmiany i wdrażanie zmian na podstawie weryfikacji eksperymentów. Jestem pod ogromnym wrażeniem, jak intuicyjne jest podejście do doskonalenia procesu w oparciu o cykle doskonalenia Deminga. Zaplanuj, jest to planowanie kolejnego skoku. Wypróbuj, jest to sam skok, czyli wykonanie tego elementu pracy. Sprawdź, są to wszelkiego rodzaju analizy. Bardzo Łukasz mnie zaskoczył, że weryfikacja próby, czyli weryfikacja skoku, to w żadnym wypadku nie jest odległość. Weryfikacja skoku jest to weryfikacja kilku elementów, dlatego faza sprawdź jest tutaj bardzo mocno windowana wśród sztabu szkoleniowego. Na każdym etapie skoku jest obserwator i wymieniamy się wnioskami. Dlatego jeżeli jesteśmy zadowoleni z próby Jest standard, czyli jest pochwała, utrzymaj i tak dalej. Jest robione również lessons learned, to lessons learned, czyli czego się nauczyłeś w wypadku wykonania trenera jest jak to czułeś. I skoczek odpowiada, i to jest ta właśnie intuicja, nie trzeba używać tej nomenklatury. Skoczek odpowiada, czułem tak, czułem tak, czułem tak, czułem tak. I to jest ta rozmowa. I na tej podstawie jest zaplanowany kolejny eksperyment, czyli w kolejnym skoku zwróć uwagę na to lub na co zwróciłbyś uwagę w kolejnym skoku. Jest kolejny skok, czyli kolejne try, czyli według Deminga Do. Jest kolejne wyciągnięcie wniosków, czyli jest sprawdź, obserwację i znowu dialog, czego się nauczyliśmy.